Kościół Świętego Mikołaja trzydziestego pierwszego marca tysiąc, nie, dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Angielski król Charles klęczał, składają kwiaty na ruinach kościoła Świętego Mikołaja, gdzie zaczęła się reformacja dwunastego lutego tysiąc pięćset dwudziestego dziewiątego roku. Kościół był bombardowany przez Anglików i przez amerykańskie samoloty dzień i noc, dzień i noc. Akcję Gomora, którą zaczęto w Rzymie, gdzie urodził się papież Benedykt piąty.
Ja, halbwegs, trocken, halbwegs trocken Genau. Da vorne ich will mal ein Foto von Boston
W tym samym miejscu drugiego marca, również w tym samym dniu, urodził się ostatni fatimski papież Pius dwunasty, którą jego rocznicę urodzin sto pięćdziesiątą będziemy obchodzić właśnie drugiego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
vom letzten Wind auf dem Wald. Ich habe mich auch mal wenn ich sehe, was daraus geworden ist. Kleinen Moment muss ich noch.